Według mnie najważniejszą rzeczą w, w życiu, w działalności, w rozwoju społeczeństwa jest, jest to rozwój ludzki, prawda? Mi się zdaje, że, że ci wszyscy, którzy mogą, powinni wspierać, oczywiście zaczynając od siebie samego, swój własny rozwój, ale również rozwój innych ludzi, z którymi są w kontakcie. Wydaje mi się, że samorząd studencki, uczniowski jest czymś bardzo, bardzo ważnym, bo to jest pierwsza jakby taka próba zakosztowania działalności zespołowej, działalności społecznej, działalności publicznej raczej, działalności, działalności liderskiej. I wydaje mi się, że, że ci ludzie, którzy to prowadzą, którzy pomagają tym młodym ludziom działać, rozwijać się i tak dalej, mają, wydaje mi się, kolosalnie ważną rolę i kolosalnie ważną odpowiedzialność. Oni są właśnie tymi, tymi edukatorami, wychowawcami następnego pokolenia. Oczywiście wychowanie, prawdziwe wychowanie to nie jest narzucanie jakiegoś szablonu, to jest zmuszanie ludzi do tego, żeby zachowywali się tak, jak dyktuje tradycja, czy procedury jakiejś organizacji, czy coś takiego. To jest wprost przeciwnie, stwarzanie przestrzeni do rozwoju. Mi się zdaje, że tego rodzaju działalność, albo jeżeli opiekuno, opie, opiekunowie szkolni właśnie, właśnie tym, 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 tym się zajmują, no to spełniają naprawdę bardzo ważną rolę.